dla rozluźnienia bajeczkę przeczytać. Zacznijmy od wersji tradycyjnej. Mrówka pracowała w pocie co czoła całe upalne lata. Zbudowała solidny dom i zebrała zapasy na srogą zimę. Głupia mrówka, myślał konik polny, który okres kanikuły spędził na tańcach i hulankach. Kiedy nadeszły chłody i deszcze, mrówka schowała się w domu i skosztowała zapasów. Konik polny umarł z głodu i zimna. Wersja współczesna. Mrówka pracowała w pocie czoła całe upalne lata. Zbudowała solidny dom i zebrała zapasy na surową zimę. Głupia mrówka, myślał konik polny, który okres kanikuły spędził na tańcach i hulankach. Kiedy nadeszły chłody, mrówka schowała się w domu i skosztowała zapasów. Drżący, zimna i głodny jak wilk konik polny zwołał konferencję prasową, na której zadał pytanie. Dlaczego na świecie są mrówki z własnym domem i pełną spiżarnią? podczas gdy inni muszą cierpieć głód i nie mają dachu nad głową? TVN, Polsat i Telewizja Polska pokazują zdjęcia świnego zimna konika polnego i siedzącej przy kominku zadowolonej mrówki. W programie Elżbiety Jaworowicz cała Polska jest wstrząśnięta tak drastycznymi nierównościami społecznymi. Jak to możliwe? Pyta Monika Olejnik patrząc prosto w oczy, że w środku Europy na początku trzeciego tysiąclecia jest jeszcze tyle niesprawiedliwości. Dlaczego konik polny musi aż tak cierpieć? Rzecznik prasowy OFKP. Ogólnopolskie Forum Koników polnych. <grym> występując w głównym wydaniu. <grym> występując w głównym wydaniu wiadomości oskarżam rówko nacjonalizm, szowinizm i konikofobię. <grym> Maciej Czereśniewski wraz z nowo powstałym zespołem świeta, śpiewa protest song. Niełatwo być konikiem. <grym> Piosenka Błyskawicz się zdobywa pierwsze miejsca na lista prze przebojów. Line lider na krajowym rynku jednorazowych chusteczek notuje rekordowy wzrost sprzedaży. Koniki polne zapowiadają zlot gwiaździsty w Warszawie w pierwszym dniu kalendarzowej zimy. Frakcja młodych koników polnych przed domem rówki organizuje pikietę pod kasłem Każdy chce żyć. <try> Te same koniki zakładają samoobronę i stowarzyszenie represjonowanych pasożytów. Stowarzyszenie Pracowita Odpowiedzialność publikuje na stronie internetowej memoriał o większej liczbie aktów przemocy w domach, w których mrówki mają klucze do spiżarni. Zaproszony do studia cyklicznej audycji, co z tą polaną, charyzmatyczny przywódca partii polnej pyta, czy nie warto sprawdzić, w jaki sposób mrówka osiągnęła tak wysoki status w kraju, w którym jest tak dużo biedy. Należy wprowadzić podatek, który wyrówna szanse wszystkich mrówek i koników, postuluje. Prezydent wraz z żoną w specjalnym oświadczeniu zapewniają obywateli, że zrobią wszystko, co w ich mocy, aby przywrócić wiarę w sprawiedliwość społeczną. Następnego dnia parlament w trybie przyspieszonym uchwala ustawę, która nakazuje wszystkim rówkom przekazać w formie podatku nadmiar zapasów do centralnego spichlerza. 20 lat później. Konik polny zjada resztę zapasów mrówki. W telewizorze, który kupił za pieniądze ze sprzedaży jedzenia, widać nowego przywódcę. Który rozpromieniony mówi do wiwatujących tłumów, że bezpro, po, bezpowrotnie mijają czasy wyzysku i teraz nareszcie zapanuje prawo i sprawiedliwość. Podobało się? Chcecie więcej? Wieczorem włączcie telewizor.